To jeszcze nie jest ten, ten jest jeden z najgłupszych ochroniarzy. Oni go tak posyłają na posyłki pewnie do ogrodu, żeby poszedł, zobaczył, co tam w tym ogrodzie się dzieje, bo on tak chodzi, to trochę jak czapla, ten szczupły, widzicie Państwo. Ale my tu pokażemy takiego siwego dziada w okularach, który tu się będzie patrzył w naszą stronę, bo ten przeszedł i się ten nie patrzył w naszą stronę, bo i nie wie, o co chodzi. Zresztą nie podpadł, no to więc nie musi się tutaj patrzeć zresztą. Zaraz ten w okularach siwy dziad będzie wracał, proszę Państwa. Co on jest tak bezczelny i tak chamski, i tak wulgarny, i tak brutalny, że on do każdej osoby to mógłby mówić spierdalaj, a wypierdalaj. No i ta Halinka, jak ona ma na nazwisko, ta była bibliotekarka, no to przecież rozpisała się na kartce, co on do niej mówił, co oni do niej mówi, że wypierd, a teraz wypierdalaj. No i ona się podpisała na tej kartce, opisała sytuację. Posłałyśmy to skanem do pani Wołodko. I mało tego, że do pani Wołodko, pani Dołotka też, Wołodko też jest oszustką, bo ona pewne rzeczy by skłonna była kryć, żeby nikt nic się nie dowiedział, a to wszystko, co jest na e-mailu, automatycznie wszystko idzie do prokuratury, żeby prokuratura bliżej przyjrzała się no, złej działalności tegoż organu, całego zaplecza gospodarczego w Bibliotece Uniwersyteckiej na dobre pięć, dziesięć, sześć. Złej działalności, podejrzanej działalności, potem zwykle, wiesz, oni do czegoś dochodzą. Robi się coraz ciemniej, bo to już jest godzina szesnasta piętnaście czasu polskiego w Polsce, a wszyscy nasi kochani studenci z całej Polski, ze wsi poszczególnych polskich, proszę Państwa, o zepsutym słuchu, tam mają na tych wsiach taką ciszę, spokój, że tutaj to nawet byle jakiś pisk, to im strasznie przeszkadza, to im strasznie przeszkadza. Że jak ktoś chrapie, ktoś sapie, samochód piszczy, po prostu uciekają. Ci ze wsi są bardzo bojaźliwi.
Ale jak krowa muczy, to oni nie są przestraszeni, czy koza, czy baran beczy, czy kogut pieje, to oni nie są przestraszeni. Ci ze wsi, no bo przecież z Białegostoku tu nie ma nikogo. No ten facecik chodzi tutaj, on tak pięknie mówi po francusku, pięknie mówi po polsku i on sobie tak chodzi.